Witam. Dzisiaj taki szybki odcinek, co ostatnio dostałem na skupie złomu. Trafiła się taka oto obudowa, którą można w kreatywny sposób wykorzystać. Ja kupując to nie wiedziałem, co jest wewnątrz. Razem sobie to teraz otworzymy. Widzimy, jest jakaś kartka oraz płytka drukowana. Większość tutaj tych elementów to jest, to są układy scalone y, o montażu powierzchniowym, nieprzewlekanym. Widzimy, płytka jest zabezpieczona takim specjalnym klejem przed, przed wilgocią, taką żywicą. Tutaj mamy złącza do podłączenia, tutaj też. Jest też transformatorek hermetyczny zasilający. Taki moduł. Co to jest? Zobaczmy sobie, co jest na tej kartce. Jest tutaj po niemiecku w większości napisane. Tutaj jest jakiś M, to chyba motor, silnik. Tutaj są jakieś czujniki, dwa. Możecie napisać, jeżeli ktoś wie, co to jest. Teraz w całości widzimy tą kartkę. Także mnie akurat ta płytka jest niepotrzebna. Pójdzie do, na recykling tak zwany, ale obudowę można umyć, te dławiki kablowe wymienić na nowe i jeszcze ją zastosować w jakimś projekcie, do, do własnego projektu. To, to, to jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą jest taki sterownik. Widzimy, płytka, laminat całkowicie inny. Ten po prawej jest z czasów P R L u, czyli jeszcze jak firma Unitra albo Mera, Mera Lumel w tym wypadku produkowała termostaty. Tak wyglądał stary termostat. Tutaj się regulowało temperaturę. Ta skala była bardzo fajna. Niestety termostat nie działa, ale możemy sobie zobaczyć, jak było to zbudowane. Widzimy, cyny tutaj nie żałowano w porównaniu do współczesnych płytek. Są tutaj różne elementy. Są tranzystory starego typu w, w obudowie U F O tak zwanej. I co jeszcze można powiedzieć, że mają złocone wyprowadzenia niektóre elementy, tak jak właśnie te tranzystory. Czy tutaj był jeden taki, widzimy ten układ scalony ze, zło ze złoconymi wyprowadzeniami teraz na środku kadru. Tutaj też bardzo solidnie te wyjścia były zalutowane.
Było to wszystko w takim plastiku, to chyba był bakelit, yy, za ten, zatopione. I tutaj się podłączało, w tym miejscu, gdzie ten brązowy i niebieski przewód, to było zasilanie yy, z sieci, z gniazdka elektrycznego. Po prostu z tego co pamiętam, tutaj były dwa miejsca na przekaźniki dodatkowo, które można było szybko i w prosty sposób wymienić. Najfajniejszy jest ten potencjometr, moim zdaniem, i ta skala w tym momencie, skoro to jest zepsute. Tutaj też taki transformatorek był. No i takie dwie rzeczy. Tą obudowę dostałem w gratisie, nie wiedząc co jest w środku, teraz już wiem. Wszyscy wiemy, zapoznaliśmy się tutaj z nowymi skarbami. I do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć!